Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znowu w świątyni. Wszystek lud schodził się do Niego, a On usiadłszy nauczał. Wówczas uczniowie w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do Niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją na środku, powiedzieli do Niego: Nauczycielu, kobietę tę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co mówisz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, wszyscy jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od najstarszych. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Niewiasto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: Ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Piękna jest ta dzisiejsza Ewangelia, choć może się wydawać niezrozumiałe zachowanie Jezusa, który stoi przed świątynią jerozolimską, przyprowadzają do niego kobietę, która została jawnie złapana na cudzołóstwie i on zamiast próbować ją bronić, pochyla się i pisze palcem na piasku. A przecież gra idzie o życie tej kobiety. Dlaczego, Jezu, nie ingerujesz? Dlaczego, Jezu, nic nie robisz, tylko pochylasz się i piszesz na piasku? Może i w naszym życiu tak często nam się wydaje, że Jezus jest obojętny na krzywdę, na problemy, które są w moim życiu, na to, że dzieje się teraz coś źle. Gdzie jesteś, Jezu, pytamy. A Jezus pisze na piasku. Przecież dość mamy już tego palca, palca, który jest w naszą stronę ukazany, palca, który nas oskarża, palca, który nam pokazuje nasze błędy, tych palców wszystkich innych ludzi, którzy mówią, że jesteśmy gorsi, że jesteśmy słabi. Dość już mamy tych palców.
Święty Hieronim, tłumacząc ten gest Pana Jezusa, wskazuje na fragment z księgi proroka Jeremiasza i mówi, że Jezus pisze na piasku grzechy tych wszystkich ludzi, którzy oskarżali tą kobietę przyłapaną na cudzołóstwie. Ale nie pisze po to, aby z kolei On ich oskarżył, ale po to, aby wskazać, jak ulotna jest pamięć Boga o naszych grzechach. O to, że jest ona jak wiatr, która czyni z piaskiem wszystko. Wymazuje nasze grzechy. Dlatego ten nasz obraz Boga oddalonego związany jest z tym, co my myślimy o sobie. O tym, że boimy się miłości Bożej, bo za bardzo rozwinęliśmy w sobie cnotę sprawiedliwości, a ukamienowaliśmy miłosierdzie w naszym życiu. Bo boimy się takiej miłości Jezusa, która przebacza wszystko. Nie rozumiemy jej. A wtedy przychodzi strach, lęk i odejście. I wtedy to my jesteśmy jak ta kobieta cudzołożna. To my cudzołożymy, bo idziemy do innego Boga, do innych bożków. Dlatego częste miłosierdzie w naszym życiu przemienia nas, przemienia nasze życie. Tutaj właśnie dokonuje się to miłosierdzie. I w tym miejscu Jezus do każdego z nas chce wypowiedzieć te piękne słowa. Ja Ciebie nie potępiam, a Ty idź i odtąd już nie grzesz.
Historia kobiety, o której mowa w dzisiejszej Ewangelii, jest w pewnym sensie odzwierciedleniem historii mojego własnego życia. Kobieta nie jest wolna. Wolność jej przede wszystkim ogranicza grzech. Tak i ja w moim życiu byłem zniewolony przez grzech. Moje zachcianki i spełnianie moich własnych przyjemności zniewalało mnie. Nawet nie zwróciłem uwagi, kiedy małe błahostki doprowadziły mnie tak naprawdę do uzależnienia. Dużo czasu minęło, zanim zorientowałem się, jak bardzo mnie to ogranicza. Jak bardzo mój grzech mnie ogranicza. Ogranicza moją wolność. Pamiętam moment przełomowy. Na pierwszej pielgrzymce na Jasną Górę był jeden z etapów, to był etap milczenia. Był to piątek, więc postanowiłem rozważać kolejne stacje drogi krzyżowej.
Patrzyłem wtedy na siebie, umiejscowiając moją własną osobę w kolejnych momentach męki Pana, a także patrząc na cierpienie Jezusa, widziałem, jak bardzo mój grzech mnie wyniszcza, jak bardzo rani on tych, którzy są wokół mnie, moich bliskich. I jak bardzo zadaje to ból Jezusowi. Pamiętam do dziś, że przez następną godzinę nie oszczędzałem łez. Zrozumiałem wtedy wielką miłość Jezusa do mnie, że Jezus mnie nie potępia, że Jezus mi wybacza, bo mnie kocha. Po prostu kocha mnie. W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi: i ja Ciebie nie potępiam. Idź, ale nie grzesz już więcej. Te słowa uważam, że powiedziane są również do mnie. Jezus mówi: nie potępiam Cię. Nie potępiam Cię, ale proszę Cię, nie grzesz już więcej. Droga walki z grzechem była przede mną od tej pory jeszcze bardzo długa. Upadków było jeszcze bardzo wiele, ale za każdym razem był przy mnie Jezus, który podnosił mnie i mówił: przebaczam Ci, nie potępiam Cię, ale idź, nie grzesz już więcej. I to wszystko wypływało z Jego wielkiej miłości do mnie. Jego wielka miłość daje mi uwolnienie od mojego grzechu, a także daje mi wielką radość każdego dnia, że mogę cieszyć się z wolności, którą On mi daje. I za to każdego dnia pragnę Mu dziękować i chwalić Go za to, że Jezus, najprościej mówiąc, kocha mnie.